Musiał wolniej tkać.
To ciekawe, że nazywasz to tkaniem, prawda?
No bo to jest w jakimś sensie tkanina artystyczna. Ciężko jest to nazwać tkaniną.
Bo to jest takie słowo takie, które powoduje, że no nie wiem.
Pająk tka pajęczynę. Ja tkam instalację.
Nie, że jest to takie mozolne, wiesz, że to takie po prostu tak, tak.
Tkanie jest mozolne, to nie jest łatwe dla mnie takie od hop siup. Proszę zwrócić uwagę, że ja w tym momencie kurde się gimnastykuję ostro. Tego nie widać, ale to nie jest tak, żeby to było dla mnie łatwiutkie. Muszę się wspinać. Mało tego, jest jedna rzecz ważna. Każde napięcie takiej linki to jest spokojnie 5 kg siły, czyli może 3. Niech to będzie 3. Jeżeli
Patrz na mnie, patrz na mnie, okej. No.
tych linek, czyli potrafię podnieść około 3-4 kg na jednej lince ciężarka.
Mhm.
Czyli każda jedna taka linka ten ciężarek musi unieść. Jeżeli unosi, to zwróćmy uwagę na jedną rzecz, że przy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 linek, 80 razy 5, ten punkt musi unieść 400 kg siły.
No, nieźle.
I to już budzi respekt. Oczywiście sztuka w ogóle uważam, że budzi respekt. W ogóle. A teraz sobie
Spójrz na mnie moment. Przepraszam, że takie ustawiane, ale muszę mieć.
no.
No, dobra, cool. Dobra.